Per progettare un adesivo che risponda alle reali esigenze del cantiere, è necessario prendere in esame l'intero sistema incollante, analizzare i vari tipi di rivestimento, studiare il comportamento delle varie tipologie di fondo.
Aby zaprojektować klej, który będzie odpowiadał rzeczywistym potrzebom budowy, konieczne jest przebadanie całego systemu klejenia, przeanalizowanie różnych rodzajów okładzin, przestudiowanie zachowań różnych rodzajów podłoży.
Grazie all'esclusivo geolegante Kerakoll e allo studio condotto su innovative resine, abbiamo potuto indirizzare la ricerca su nuovi traguardi prestazionali per un adesivo.
Dzięki wyjątkowemu geospoiwu Kerakoll oraz badaniom przeprowadzonym na innowacyjnych żywicach mogliśmy ukierunkować badania na całkowicie nowe parametry kleju.
L'obiettivo era quello di arrivare a un'adesione di tipo strutturale, in grado di distribuire le tensioni, trasferire le forze, assorbire carichi dinamici, in sostanza trasformare da anello debole l'adesivo nell'elemento più forte del sistema, per aumentarne la resistenza.
Naszym celem było uzyskanie przyczepności typu strukturalnego, która będzie w stanie rozłożyć naprężenia, przenieść siły, pochłonąć obciążenia dynamiczne. Jednym słowem, przekształcenie kleju ze słabego ogniwa w najsilniejszy element systemu po to, żeby jeszcze bardziej zwiększyć wytrzymałość.
I provini riproducono fedelmente reali situazioni di sistemi incollati.
Próbki wiernie odtwarzają rzeczywiste sytuacje systemów klejenia.
Ognuno di questi sistemi, sottoposto a uno sforzo di compressione dinamico, ha un comportamento caratteristico in base ai materiali di cui è composto e produce sollecitazioni differenti allo strato dell'adesivo.
Każdy z tych systemów, poddany działaniu dynamicznego naprężenia ściskającego, wykazuje charakterystyczne zachowania w zależności od materiałów, z których się składa, oraz wytwarza różne naprężenie w warstwie kleju.
Attraverso lo studio di questi comportamenti e l'analisi di questi nuovi dati è stato possibile realizzare H quaranta No Limits, il primo adesivo che garantisce un'adesione strutturale.
Poprzez przebadanie tych zachowań i analizę całkowicie nowych danych, realizacja H czterdzieści No Limits, pierwszego kleju, który gwarantuje przyczepność strukturalną, stała się możliwa.